Ale dzisiaj mamy ciemno, kurczę. Chociaż prawie wszystkie liście zleciały, o kurde, tam moja szafa i bałagan. Eee, I co? Witam Was w nowym vlogu. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie chyba taki vlog e, domowy. Mm, mam parę, mam parę, a nawet listy rzeczy do ogarnięcia, które muszę zrobić. Właśnie sobie zrobiłam brwi. Ale powiem Wam, że słabo jestem zadowolona, bo e, no jakaś dziwna ta henna. Wygląda tak. I co? Zrobiłam sobie brwi, zrobiłam sobie makijaż, zaraz przyjdzie koleżanka, pożyczyłam jej frezarkę do paznokci. Ja muszę swoje też zrobić, bo niby sobie zrobiłam, ale, ale zrobiłam je na szybko i nie, nie nadawają się w ogóle. O, ale ładny piesek dalmatyńczyk gdzieś śliczny, wow. Ale fajny. Nie nadawają się jednak, chyba jutro zrobię, tak mi się wydaje, bo mi się tak połowa połamała. Dobra, przyszła właśnie i już jej dałam. Muszę ogarnąć w ogóle jeszcze, aby włosy uczesać, czy coś, bo jeszcze się nie czesałam, ale nie chce mi się, <laughs> nie chciało mi się na razie. I co? W ogóle to już te moje włosy wołają o, o fryzjera, no ale no tutaj nie pójdę. A w Polsce chciałam iść, myślałam, że będziemy mieć jakby, że nie będzie pracy u nas i będziemy mieć taką chwilę wolnego, parę dni, takie od firmy. Ale niestety no nie zapowiada się i będę w Polsce tylko stricte na święta, więc nawet nie ma mowy, żebym zdążyła iść do fryzjera. Hmm. Ciekawe, zobaczymy. Także no, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło, bo ostatnio te moje subskrypcje coś tak wolno idą do góry i to demotywuje. Właśnie ostatnio mówiłam, że ten listopad jest jakiś taki yy, słaby pod punkt, w nagrywaniu i w ogóle. Yy, zastanawiam się, czy to w ogóle ma sens, bo tak wolno to wszystko rusza i ja też widzę, że innym dziewczynom szybko to idzie do góry, a mi tak jakoś niekoniecznie, więc to jest troszeczkę takie demotywujące. Muszę nowy program sobie wgrać, bo też zobaczyłam, że mój głos w tym programie idzie nierówno z dźwiękiem, także mam już dwa programy wypaczone. Poczytaj przez okno, bo tu znajomego widzę. I chłopacy zmieniają opony na zimowe. Także mam już dwa programy wypaczone i zobaczę. I znowu czeka mnie nauka. Dopiero co się jednego nauczyłam, ale znaczy nauczyłam podstaw, a tam jest taka magia. Podstaw się samych nauczyłam, ale nie, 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 nie byłam w ogóle zachwycona tym programem, także czas na zmianę innego. No. Więc idę sprzątać. Czekajcie, położę sobie tutaj was może. Także muszę tutaj posprzątać, bo jak mówię, malowałam się.
I w ogóle, słuchajcie, śnieg u nas padał. Yy. I w ogóle, słuchajcie, śnieg u nas padał. Wczoraj właśnie wracaliśmy z zakupów i padał śnieg. Ale dzisiaj oczywiście już nie ma i weszły, weszło już na minusowe, yy, minusową temperaturę, dlatego yy, no już właśnie chłopacy zmieniają opony na zimowe, bo już najwyższa pora. I wczoraj no zrobiliśmy zwykłe spożywcze zakupy, ale chcę Wam pokazać fajne rzeczy. Lećcie do Rossmanna, bo już coś jest w Rossmannach, raczej może już widzieliście, a jak nie, to już Wam pokazuję. O, proszę bardzo, co jest już w Rossmannach. Mydło było w tamtym roku i ja je w sumie kupiłam na, na początku roku, już sobie kupiłam na kolejne święta. Datę ma dobrą, także wzięłam. I w tym roku są takie, one pachną tak samo, tylko widzę, że minimalnie zmienili swoją tą szatę. Yy, minimalnie zmienili tą swoją szatę graficzną, więc dokupiłam żel pod prysznic i dwie sole do kąpieli. I pachną pięknie, także polecam. Ja jestem już jakby, yy, jakby już przyszykowana na vlogmas i na grudzień. W ogóle zobaczcie, jak mi już włosy urosły. Ja miałam takie i w takiej długości się czuję jednak najlepiej. Już kiedyś miałam i takie nawet długie, no ale to już, już teraz się czuję lepiej w krótszych włosach i będę ścinać, no ale teraz niestety muszę zapuszczać do wesela mojego, żeby jakąś fryzurkę zrobić z tych włosów. No więc zapuszczamy, a później ścinamy. Także tak trochę o moich włosach. Dużo właśnie osób chwali mój kolor, ale teraz, teraz to już nawet nie ma co chwalić. I, I muszę dzisiaj nagrać odcinek haul świąteczny. To już jest ten czas, bo w ogóle miałam jakoś szybciej nagrywać, ale że tydzień temu byliśmy, w tamtym weekend byliśmy w Berlinie, to nie nagrałam, a już jest czas nagrać, bo te rzeczy stoją i stoją do nagrania, także będzie dzisiaj haul nagrywany świąteczny. Jak nie widzieliście, to nie jest na kanale, tutaj go Wam podpinam, więc zapraszam do oglądania haula i tego vloga. Dzisiaj będzie, no mówiłam, vlog domowy. A co taka ta kamera jakaś udupcona? A dzisiaj na obiad będą racuszki i z jabłkiem i z cynamonem. I mam tutaj ten sos. I patrzcie, tylko raz go spróbowałam. Wszystkim tak smakuje. A mi, no nie wiem, on wali takimi ziołowymi. Taka, taka wielka butla. I co ja z tym zrobię?
Nie polecam. Dla mnie on śmierdzi jakimiś... On śmierdzi okropnie, no i zastanawiamy się z Kubą, czy on w ogóle nie jest popsuty. Nie wiem, czy on ma tak pachnieć, szkoda, że nie możecie mi powiedzieć, ale... No nie wiem, on jest taki jak lekarstwo. Ja nie wiem, czy to takie ma być posmak lekarstwa. A tutaj flaszki, ale nie patrzcie, bo e, Kuba maluje, w ogóle malujemy całe mieszkanie, bo już jest takie brudne, a mamy wszędzie białe ściany. I już jest brudne i... No i wszystko wyciągaliśmy, nasze jakby zapasy, tam gdzie mamy pochowane, żeby to pomalować. No to ja kupiłam jabłko i sezon na mandarynki rozpoczęty też, także za chwilę biorę się za obiadek. I sprzątanie, i robienie, i tak dalej. A wy lecicie do Rossmanna sobie kupić te piękne, pachnące płyny. Yy. Włączy się lampa, czy nie? A w ogóle ja zamówiłam sobie... Ała! Cholera. W ogóle zamówiłam sobie kolejne zamówienie świątecznie z Shein, pełno taki jakiś pierdół, już nie mogę się doczekać, kiedy przyjdzie. Więc myślę, że to nie będzie jedyny haul świąteczny, ale pewnie ten drugi może już będzie we Vlogmas, bo ta sama paczka z Shein to będzie trochę za mało na haula, a na początku grudnia jadę znowu do Szczecina odebrać obrączki, bo już pewnie są gotowe. Znaczy mówiliśmy, że będziemy na początku grudnia, ale czas realizacji to trzy tygodnie, więc już na pewno są. I na pewno sobie kupię jeszcze jakieś świąteczne rzeczy, bo uwielbiam rzeczy świąteczne. I zawsze mówię, że jak nagle rozkładam te rzeczy świąteczne, to jest tak dużo. Oj, to jest tak dużo, a później jak... Muszę posprzątać w tej szafie, nie patrzcie. A później jak, y, jak je chowam tak, tak pusto, tak, nie wiem, ja lubię dużo, <laughs> dużo mieć takich dekoracji, ale nic mi się nigdy nie podoba. Chciałam sobie zawsze coś ustawić takiego fajnego, ale mi się nic nie podoba, a nie chcę już teraz kupować takich pierdół, byle było, bo kiedyś tak robiłam, bo tanie, bo coś tam i w ogóle takie rzeczy niepasujące do siebie, a teraz chcę mieć dodatki w złocie i tu mam świnię złotą. O! I tu to srebrne, to złote, no i to, to świeca też srebrna, no ale na to nie patrzę, bo wiadomo, że ją wypa- wypalę i wywalę. A akurat ta nam się podobała, ten zapach z Pepco świece. Yy, I... No i w złocie chcę dodatki. I no nic takiego fajnego nie ma. Wypatrzałam sobie teraz takiego ananasa złotego albo biało-złotego i sobie go na pewno zamówię. No. Dobrze, i bierzemy się za obiad. Czy ja znajdę miejsce? Słabo. Jak zwykle tutaj słabo jest. I nie podoba mi się to.
Mówię, mam nadzieję, że nie popsuję tych racuchów tym syropem, no ale muszę go dodać, żeby do czegoś wykorzystać.
Ja myślę, że popsują.
No ale no co, muszę dać, bo nie siedemdziesiąt dałam.
No, ale jak będzie niedobre, to ja tego jeść nie będę.
Będą jabłka i cynamon, to nie będzie tak czuć. Cukru sobie nasypiesz. Muszę przepis zobaczyć.
Nie wiem, nie wiem. Nie, nie, no nie wiem, o tym to nie jest ten problem.
No i co tu zrobić? Dobra, muszę zobaczyć, jak się robi te racuchy, także moment. Obieram jabłka tą obieraczką, będzie szybciej. I co? W końcu mamy weekend wolny, bo tak jak mówię, tydzień temu byliśmy w Berlinie, to w ogóle nie pospałam, to dzisiaj spałam do... Po dziewiątej wstałam, bo Kuba mnie obudził, ale tak to pewnie bym sobie pospała i miałam budzik na... Koło przed dziesiątą jakoś bym wstała, bo tak miałam budzik. Także będą racuszki z tym syropem. Dodam go, mam nadzieję, że nie popsuję sobie smaku. I będą z, no, z tym, z tym syropem i z cynamonem i z cukrem, pudrem jabłka. I myślę, że będzie ok. Dzisiaj taki obiad, że w sumie jak zawsze mamy coś takiego, no tak nie za bardzo pojemy, bo wiadomo, takimi racuchami to się na chwilę to się e, najemy, no ale później mam e, parówki, mam surówkę, więc zrobię na kolację. Gdzie to spadło? E, więc zrobię na kolację hot dogi. Dobra, słuchajcie, obieram jabłka. Odezwę się później z efektem końcowym i dam Wam znać, czy z tym syropem są dobre i jadalne. Jak widać, dalsza część malowania. Odnawiamy kolorek, więc zobaczcie, jakie są już tutaj brudne te ściany, także malujemy. Słuchajcie, mam tutaj tą świeczkę, a raczej już jej koniec i słuchajcie, mm, i zostało tyle tego wosku, raczej ja już jakby mm, powkładałam do kominków, więc jak Wam się świeczka nierówno spali, to ja polecam właśnie ją wyskrobać i włożyć do kominków. Ja mam trzy kominki, więc dałam na fulla i jeszcze tyle zostało, także ja już z Yankee Candle nie kupię świeczki, bo mają tylko jeden knot i to jest za mało na taką dużą powierzchnię. Ale taki właśnie Yy, taka podpowiedź, że wtedy wyskrobać i włożyć do kominków. Ja mam jeden teraz zapalony i pachnie pięknie w całym domu, także polecanko. I ten zapach ogólnie jest bardzo ładny, no ale niestety dużo zostało niewypalonego. A pancake'i były dobre, yy, zjedliśmy, ale powiem wam, że to nie jest tak, ja już się robię głodna. No zjedliśmy co prawda jakiś czas temu i ja już się robię głodna, mi się jeść chce. No, więc będę jadła, znaczy będę niedługo robić coś do jedzonka, które sobie poplanowałam. Tutaj mam zeszyt, o, więc było planowane. Malujemy. Eee, lecę robić pranko i tak dzień nam mija, także no, kuchenne rewolucje czy co? Nie, chyba nie MasterChef. Także idę robić pranko. Wygląda nasz korytarz, wszystko tutaj teraz jest wyniesione i tu jest kosz, także biorę się. A tutaj się pali. I pięknie pachnie. I ten, ten wrzos mi usechł znowu, kolejny. I tym razem idzie do wywalenia i już nie kupuję żadnych wrzosów. O proszę, tutaj ja w lusterku na korytarzu. O, tak. I szukamy w ogóle tej kuchenki i wciąż nam się nie udało znaleźć. Ja dzisiaj napisałam na takiej grupie tutaj u nas w Niemczech, w rejonach, czy ktoś właśnie mm, Polaków, czy ktoś nie ma na sprzedaż kuchenki. Zobaczymy, może ktoś się odezwie, bo zbliża się vlogmas i ja chcę piec, a nie mam w czym. Raczej on grzeje tylko od góry mm, i słabo, ale od dołu mm, nic, także także mam nadzieję, że coś znajdę, bo inaczej lipa, mam pierniki do zrobienia. <laughs> I tak przedłużam, byle nie robić. Dobrze, bierzemy się za pranie. Słuchajcie, ja się zabieram za nagrywanie tego haulu świątecznego, już się nie mogę doczekać i oczywiście patrzcie, jak wyszykowałam się ładnie, pomadka. Mm, czy jest nierówno? A jest sztos, chyba nie widać. <laughs> Mm, piękna jest ta pomadka, później wam ją pokażę, bo wygląda cudnie. Mhm, to jest taki odcień, taki jak mam lakier do paznokci, to ostatnio paznokcie miałam takie śliwkowe. Takie, nie śliwkowe, takie mocne, czerwone. Mhm. Dobra, wyprostowałam włosy, ogarnęłam się, koszula, a pod spodem oczywiście leginsy, tylko góra zrobiona. Także ja się biorę za nagrywanie, proszę bardzo, jakie ładne tło, takie zimowe. Eee, I ja go nagrywam, ale on już jest na kanale, jak oglądać tego vloga, także link tutaj jeszcze raz. Nagrałam film. Chcę wam pokazać tę pomadkę. Wygląda tak. Wiecie co, ja nie wiem jaka to jest firma. Pierwsza raz mam Rosie. Rose.
O tak. Jest to, nie wiem, czy to sto jedenaście numerek, czy co, ale nazwa jest tego matowa pomadka w pły-, w płynie Chocolate and Chili Pepper. Także polecam, bardzo ładne. No nie wiem jak z trwa-, znaczy polecam, w sensie nie wiem jak z trwałością, ale kolor jakby Wam podobał się, to przepiękny. Pokażę Wam, jaki to jest Armagedon. Zobaczcie. Tak wygląda po nagrywkach, kartony. To jeszcze pranie, które robiłam. No, tam coś tu. Także teraz sprzątanie. Więc ja się biorę za sprzątanie i to myślę, że to na tyle w tym vlogu. Pa, pa, buziaki i do kolejnego filmu.